Olska bot. Dziwny 5.
Ej, ty masz Oles? Oles? Nie, Oleska jest. Olska myślałem.
Oleska bot 5.
No, to jest agent Oleska. Czekajcie, to ja włączę też nagrywanie, żeby mieć filmik.
No tak.
Nie mogę tego dać ready.
Ja też w sumie mogę włączyć, żebyś jak coś to miał moją perspektywę.
O cię. Lepiej nie. Za dużo montażu będzie.
O, no dobra. Nie, ale ja ci mogę montować. To jest, mówię to wtedy za coś, nie?
Możecie już dać ready?
Kto?
Czekaj, zmieńmy i dajmy jeszcze raz to.
No, no, no. Chyba że to jest do kwalifikacji.
Mm.
To jest nowe?
Nie wiem sobie. O, live'a wyłączyłeś chyba.
To, bo odpaliłem jeszcze. Tylko zmieniłem nazwę.
A.
Co jest? Nie zmieniła się nazwa. Jakiś szajs. No co jest? Nie chcę się.
Nie, no masz, live gramy turniej Fortnite.
Aha, to mi się nie pokazuje.
Aha.
Weź mi wyślij na DC. Mi się coś... Pewnie przez to...
To czekaj, najpierw DC muszę włączyć. O.
Live gramy turniej Fortnite? Dobra, jest.
No i nie mogę dać ready, no what the f...
No to nie zagramy chyba.
No chyba nie.
A dywizję drugą?
Czemu? Nie wiem.
Nie wiem, dywizja druga to jest...
O, program OBS Studio nie odpowiada. Pokczam.
Nie mogę dać ready, bez sensu.
Dobra, to zagrajmy OG.
A szkoda, zagrałbym se, ale no dobra, OG też możemy. Mi też wywala.
<laughs> To teraz znowu musisz tytuł zmienić.
Nie chce mi się.
Aha, no dobra.
Będę mówił, że po prostu...
Tyle, że teraz Piotrka straciliśmy. I lajki!
No ta... Przez to, że musiałem ten...
Czekaj, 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 czekaj. Ja jako, że ja też jestem youtuberem, to ja też potrzebuję tej umiejętności. Mianowicie żebranie o lajka, więc zostawcie lajka po prostu.
A czekajcie, bo włączmy ten rankingowy.
No dobra.
Daj ktoś unready, bo ja nie mogę.
Ja też nie mogę. O, dałem.
Dobra, dzięki. Tylko teraz to znaleźć tutaj.
Już.
Nie znikłem? Nie znikł. Wszedł od razu na live'a.
O, no i Sigma.
Skubany. Nice. Gdzie to jest? Nie wiem, nie pokazuję.
O, teraz znowu już nie ma tych rankedów.
Włączone. No nie wiem. O, jest, jest, dobra.
No, teraz są włączone. W ogóle teraz testuję, jak mi się będzie grało tym skinem, bo nigdy nikt nie grałem. Nigdy nim nie grałem.
Ała, moje gardło. Snoop Doggy Doggy, Snoop Doggy Doggy, yeah, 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 Snoop Dogg Dogg.
O Jezus Maria. Ej, mamy idealny timing.
Czego?
Na emotce. Przynajmniej u mnie był idealnie ten. Żule lajki, dajcie lajka, please.
Czekaj.
Dokładnie, Piotrek.
Żule, żule lajki, dajcie lajki. Na 3, 2, 1 dajemy jababę. Zmienię motkę. 3, 2, 1.
Aj, nie wyszło.
Prawie sekundę później. 3, 2, 1, go! O!
A, na go, dobra, to sorka.
Jest! Jest, było!
Aha, u mnie nie było. Ale no, widziałem, że na live, no.
Aj, u mnie było.
Bo u mnie nie było na przykład.
Bo to jest tak trochę inaczej. Czekaj, dobra.
No.
3, 2, 1, go! W trójkę!
Kurde, ja...
Ej, w trójkę! Zobaczcie sobie live'a!
Ej, co jest?
W trójkę! Jakie Kongo! Ej, ale to wygląda!
No, giga dobrze to wygląda. Jocie.
XD. <laughs> Piotrek co ma z nas bekę, że się tym jaramy.
<laughs>
Widzisz, Piotrek? Ogramy z jakimś morchaw. Nie, nie idziemy do niego na kanał, nawet go nie ma na kanale. Dawajcie, lecimy na o, przyjemny park.
No dobrze, to lecimy na... Ale może nie, bo to jest pierwsza miejscówka z busa.
O to chodzi, full WK.
No dobrze.
Zobacz, jakie my rangi mamy.
O kurczę.
Ale mało widzów dzisiaj. Ja muszę nagrać jakiś odcinek fajny. Szkoda, że nie możemy turnieju grać, bo zawsze...
Ja ci mogę zmontować. Pierwszy ci mogę za free.
O, dobra, no to nice, bo ja dzisiaj wydałem 1500 fałdolców, bo jako dobry duo kupiłem Olesce skina.
Aha. Ja pamiętam, jak ja ci kiedyś żołnierzyka takiego kupiłem za 800.
Sigma boy.
Ta, ta, ta. Czekaj, Oleska, powiedz jeszcze raz, bo tak cicho cię słychać strasznie.
Nie wiem. Nic, nie pamiętam, co mówiłem.
O, dobra. A. No nie wiem, coś tam, ja mówiłem, że ci kupiłem skina jako dobry duo i coś powiedziałeś.
Da, da, da.
Nie wiem, ja go nawet nie słyszałem.
Do. Skąd?
Który domek? Który domek?
Da. Dawajcie tu.
Tu może, bo tu nikt nie leci.
Gdzie, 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 gdzie? Dobra.
Na niebieski chodźcie.
No, zawróciłem. I tu ktoś może polecieć. Z tobą leci ziomek.
A nie, jednak teraz ktoś leci.
Ja lecę. Chodź ze mną, chodź ze mną, chodź ze mną, chodź ze mną.
Jeden leci.
Leć ze mną.
A gdzie jesteś?
Mam pompę! Let's fucking go!
Idę.
A ja nic nie mam.
Jestem, jestem.
Dajcie something good. Mam pompę! Let's go. For you, też masz
A ja nothing.
20.
pompę. Masz.
O, dzięki.
Nie ma za co.
Trzy osoby koło nas są.
Dobra, mam jeszcze.
D, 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 D.
Tam jest trio, tam jest trio.
Chodź, może do nich podejdziemy.
Czy, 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 czy.
Minus 31, minus 31.
Chodź do mnie, chodź do mnie.
Idę.
Chodź, chodź. Kucnij sobie tu. I siedzimy, siedzimy.
Kurde, ale spoceńcy.
17.
Ja nie mam zbytnio z czego strzelać, bo mam pompę. I to taktikala, no to wiesz. Oni siedzą w tym domku. Aha.
Bombę dymną im wrzuciłem.
To ja pozbieram matsu.
Cii, nie, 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 nie farm, nie farm, nie farm. Teraz nie. Ziomek tu idzie do nas. A nie, jednak bardzo blisko jest.
I ej, ej, nie, on tu. On nas wie.
A!
Oj, nie dostał nic.
50! 90 white, 90 white, 90 white!
97? Jeden dead?
Nice! Nie!
Dobij, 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 dobij.
Dobijaj, dobijaj! Dobra, nice. Zabuduj górę, zabuduj górę, zabuduj górę! O.
Oj, kurde. Dobra, go to dajcie.
Polskie gazy?
Polskie gazy, a to nie były polskie nejdy?
Były polskie nejdy, ale teraz powstały polskie gazy.
A, dobra, bo to są polskie gazy. A, dobra. Już rozumiem, już rozumiem.
Powstały.
<laughs>
Tudum. Ale ten.
Ej, gościu, którego zabiłem, ma nick, cytuję, too easy UW.
Jo, pierdziele, było blisko.
No.
Ale takiego klacza zrobiłeś. Ja, chłopie, skoczyłem. Najpierw mu walnąłem 50, potem 90.
O, odblokowałem Godzillę. Jej.
Nice. Sigma, sigma.
Dopiero.
Ja, chłopie, już się nie mogę doczekać, jak XXX on the kill streak, yeah, będzie w sklepie.
No, chłopie, ja muszę mieć jego skina.
Ja też. Ja na razie nie wydaję fałdolcy. Ja, chłopie, robię tak.
Kurczę, ja mam.
Widzę, oglądam TikToka. O cholera, XXX, sklep. Widzę tego, wszystkie fałdolce wywal. Najgorzej, jak będzie jakiś pakiet za 2800, a ja mam 2550.
Ja to mam aż 500. A to jestem rich.
Rich, rich. Super rich kid with nothing to offer.
Nie no, chyba że będzie, nie wiem. Obstawiam, że może być w lutym. No to jak będzie w lutym, to będę mieć 1500 fałdolców.
Super rich.
To luz.
Jak będzie w lutym, to ja